Dziś zamieniamy jednostki. Zaczniemy od jednostek długości. I tak, będziemy najpierw, mamy takie polecenie. Zamień na milimetry. I najpierw musimy zamienić pięć centymetrów. To ile jest milimetrów? Co my wiemy? My wiemy, że jeden centymetr to się równa mm, dziesięć milimetrów, tak? Możecie to z łatwością na linijce przeliczyć. I co ja tutaj chciałam jeszcze Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że jak mam pięć centymetrów, no to to jest pięć razy większe, tak? Czyli muszę to pięć razy dziesięć milimetrów zrobić. Innym sposobem, żeby to jakoś sobie w głowie ułożyć, ogarnąć, to jest tak, że ten centymetr tu, no nie? To jest tak jakby jeden centymetr. I w miejsce tego słowa centymetr dajemy tą wartość, którą chcemy zastąpić. Dlatego tutaj jest to dziesięć milimetrów. Więc otrzymujemy pięć razy dziesięć, czyli pięćdziesiąt milimetrów. I tak. Teraz dalej lecimy. pięć decymetrów to ile milimetrów? No i tutaj sprawa się komplikuje, bo musimy trochę więcej rzeczy wiedzieć. Mianowicie jeden decymetr to jest dziesięć centymetrów, prawda? I teraz co ja wiem, że ten centymetr to jest dziesięć milimetrów. Więc piszę, to się równa, oj, czekajcie, bo na czerwono pisałam, dziesięć razy dziesięć, oj, czekajcie, milimetrów. I tak, to dziesięć to jest sto dziesięć, ok? I teraz tak, to słowo centymetr, to znaczy, że tu jest jeden centymetr. Zamieniłam z tego, że jeden centymetr to dziesięć milimetrów, dlatego tak tutaj napisałam. Hmm? Więc to się równa sto milimetrów, bo dziesięć razy dziesięć jest sto. Czyli mogę napisać, że jeden decymetr to się równa sto milimetrów.
I co dalej? Dalej musimy wyliczyć te nasze pięć decymetrów. Przepiszę to tutaj, bo nakreśliłam. pięć decymetrów to się równa pięć razy sto milimetrów. Otrzymuję pięćset milimetrów. Tak? E, ta piątka to jest ta piątka. I to słowo decymetr zamieniło nam się na sto milimetrów. Jak macie jakiekolwiek pytania do tego momentu, piszcie po prostu, ok? Bo to jest bardzo ważne. Ja mogę na miliard sposobów nawijać o tym. Jeszcze przed nami jest dwa, cztery przykłady, więc będziecie mogli zobaczyć jeszcze więcej. Teraz pięć metrów to się równa ile milimetrów? I tak, co my wiemy? Wiemy, że jeden metr to sto centymetrów. A to się równa, no znów musimy te centymetry zamienić na milimetry. Czyli sto razy dziesięć milimetrów to sto to jest to sto. Ten centymetr zamieniliśmy na to, tak, na dziesięć milimetrów. Więc otrzymuję sto razy dziesięć to jest jeden i trzy zera, czyli tysiąc milimetrów. Więc z tego wiem, że jeden metr to tysiąc milimetrów. I teraz dopiero mogę wyliczyć, ile to jest pięć metrów. Czyli pięć metrów to się równa Aha. pięć razy tysiąc milimetrów to się równa pięć tysięcy milimetrów. Ja tutaj na górze napiszę nam taką małą ściągę, że jeden centymetr to jest dziesięć milimetrów. jeden decymetr, czekajcie. Nadal wszystko cały czas dzisiaj zamieniamy na milimetry. jeden decymetr to jest dziesięć centymetrów, a to się równa sto milimetrów. No i teraz mamy, że jeden metr to sto centymetrów, czyli, oj, patrzcie, tysiąc milimetrów, ok? Yy, po co to zapisałam? Bo muszę trochę pogumować, bo jeszcze przed nami trzy różne przykłady. Ok.
Mm, naprawdę, dajcie znać, czy dla Was jest tutaj to wszystko jasne. Dobra. Siup, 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 siup. Dobrze. I teraz tak. Mam przykłady z ułamkami dziesiętnymi, czyli pięć przecinek trzynaście centymetra zamień na milimetry. To się równa pięć przecinek trzynaście razy dziesięć milimetrów. pięć przecinek trzynaście to jest ta liczba, która tu stoi, tak? Centymetr to wiem, że jeden centymetr równa się dziesięć milimetrów. Dlatego tutaj to napisałam. Teraz pamiętamy mnożenie przez dziesiątki, tak? Czyli po prostu przecinek przesuwam, więc to jest pięćdziesiąt jeden przecinek trzy milimetra. Kolejny przykład to jest pięć przecinek dwanaście decymetra. Czekajcie, trochę niżej to zapiszę. pięć przecinek dwanaście decymetra to się równa pięć przecinek dwanaście razy sto milimetrów. Już zaznaczam wszystko. To jest to samo, tak? To stąd się wzięło. I nasz decymetr, wiemy, że jeden decymetr to tysiąc, ale, przepraszam, sto milimetrów, tak? jeden decymetr równa się sto milimetrów. Dlatego tutaj tak to mogę pomnożyć. Czyli to jest pięćset dwanaście milimetrów. I ostatni przykład na dziś to jest pięć przecinek jedenaście metra. To się równa pięć przecinek jedenaście razy tysiąc milimetrów. To się równa. To się równa. I teraz spójrzmy. Znów wezmę tą liczbę tutaj, przepisałam i ona jest tu. I mój metr zamieniłam na tysiąc milimetrów, tak? Bo wiem, że jeden metr to się równa tysiąc milimetrów, czyli to jest tu. I to jest wszystko w tym temacie. Dajcie znać, czy dla Was to jest wszystko jasne. Mam przygotowany dla Was taki plik. Umieszczę go na swojej stronie, będziecie mogli pobrać. W tym pliku już tutaj Wam wkleję. Czekajcie. Oj, nie kliknęłam w to, co chciałam. W tym pliku będzie coś takiego.
Już Wam tutaj wszystko wrzucam. O. Będziecie mieć taką ściągę, że zamiana jednostek równa się. I tu wszystkie opcje, które mogą być, będą wypisane. Mm, także zapraszam też do zaglądania do mnie na stronę, bo tam umieszczam dużo dodatkowych rzeczy związanych z matematyką. Trochę w innym kontekście, nie takim bardzo sztywnym, trochę bardziej na luzie. Dobra, to buziaki i słyszymy się w kolejnej części, która będzie mówiła o tym, jak zamienić na centymetry, bo teraz zamienialiśmy na milimetry.